Dzień dobry wieczór Polsko, z tej strony Cezary Dominiak, witam was serdecznie w naszej serii najlepszych stanowisk, a to jest odcinek, który jest naprawdę wyjątkowy, ponieważ każde stanowisko z tego odcinka równie dobrze mógłbym dać na miejsce pierwsze. Dzisiaj naprawdę trafiły nam się bardzo ładne wizualnie setupy, także kurczę, miałem ogromne problemy z przyznaniem dzisiaj miejsc, także proszę wszystkich dzisiejszych uczestników o uznanie, że znaleźli się na miejscu pierwszym. Zaczynamy, bo mamy na dzisiaj naprawdę przyjemne stanowiska. Jako pierwsze, to znaczy piąte, to znaczy w sumie pierwsze, przedstawię wam stanowisko Dominika Szyszki, czyli osoby, która zbudowała naprawdę ładne dwumonitorowe stanowisko. ósmego kwietnia tego roku wleciał post, gdzie do tej pory zrobił sto osiemdziesiąt reakcji na naszej grupie, gdzie możemy stanowiska zgłaszać, którą macie w opisie. Także moi drodzy, z czego się to stanowisko składa? No między innymi z monitora BenQ Zowie X L dwa cztery jeden jeden, który jest naprawdę przyjemnym monitorkiem, oraz telewizora od Samsunga. Poza tym klawiatura z peryferiów Razer Ornata Chroma, przez niektórych lubiana, przez niektórych nienawidziana, na pewno bardzo rozchwytywana na naszej grupie, myszka A cztery Tech Bloody A sześćdziesiąt oraz biurko ze szklanym blatem oraz nogami kupionymi w sklepie IKEA. Generalnie naprawdę piękne stanowisko wizualnie. Dwa monitory oraz pianki akustyczne z tyłu naprawdę dobrze się zgrywają i moim zdaniem super to wygląda. E, a jeżeli chodzi o specyfikację, również nie jest naprawdę źle, bo mamy tutaj i siedem osiem tysięcy siedemset K, czyli naprawdę przyjemny, dosyć wysokopółkowy procesor oraz G T X dziesięć siedemdziesiąt, czyli nie najgorszą kartę graficzną. Można powiedzieć, że już wchodzi troszkę w epokę średniaków, jeżeli chodzi o kartę, aczkolwiek swoje kosztuje i do najnowszych tytułów myślę, że spokojnie wystarcza. Jeżeli chodzi o pamięć RAM, mamy tutaj szesnaście gigabajtów, nie ma niestety wyszczególnione, jaka jest to dokładnie pamięć, oraz mamy zestaw dysków H D D oraz S S D, żeby wszystko było idealnie zbalansowane, tak jak rzeczy na świecie powinny być. Generalnie naprawdę, patrząc na to stanowisko, z sekundy na sekundę coraz bardziej się uśmiecham, gdyż wygląda po prostu świetnie. Szklany blat z dwoma kozłami w postaci nóg z Ikei naprawdę pięknie odbija światło monitorów, mamy podświetlenie L E D-ami, mamy pianki akustyczne oraz mamy naprawdę przyjemny komputer, także ja osobiście myślę, że w normalnym odcinku to stanowisko zdecydowanie zasłużyłoby na miejsce pierwsze, szczególnie że komputer jest zrobiony naprawdę schludnie, mamy tutaj chłodzenie wodne od Be Quieta, obudowę od Be Quieta, naprawdę wszystko to świetnie wygląda, ale kurde, nie mamy już w tym odcinku za dużo czasu na to stanowisko, także przechodzimy do miejsca czwartego. A na dzisiejszej czwóreczce trzymonitorowe stanowisko, naprawdę świetne wizualnie, Adama Nawojskiego, czyli wizualnego narratora grupy. Stanowisko być może pojawiało się już we wcześniejszych odcinkach, aczkolwiek tutaj jest zaktualizowane. No i moi kochani, zacznijmy może od tych monitorów, bo pewnie wielu z was będzie interesować, jakie to dokładnie są. Otóż mamy tutaj dwa poziomo A O C dwadzieścia cztery B jeden X H S oraz jeden pionowy monitor od L G K. Pięknie to naprawdę wygląda, ten układ bardzo mi się podoba, tutaj trzeba to przyznać. A jeżeli chodzi o inne peryferie, mamy tu między innymi myszkę A cztery Tech Bloody V osiem, klawiaturę Modecom Volcano Lampartem, którą swoją drogą bardzo serdecznie polecam, bo naprawdę przyjemna za tę cenę, oraz mikrofon Trust Mico, wersja niebieska, z słuchawkami od Genesisa. Do tego kamerka internetowa Logitech C dziewięćset dwadzieścia oraz Xbox trzysta sześćdziesiąt, jeżeli kolega chciałby pograć w jakieś stare gierki konsolowe. No jeżeli sobie nawet sami na to spojrzycie, to kurczę, wygląda to przyjemnie wizualnie. Trzy monitorki bardzo ładnie ułożone koło siebie, z tego jeden pionowy, co naprawdę spoko wygląda, bardzo szanuję pionowe monitorki. Mikrofon ustawiony na specjalnym ramieniu mikrofonowym, co również propsuje, oczywiście podświetlenie L E D-ami, jak i również, co ciekawe z wyglądu, kosy z C S A powieszone na ścianach, świetny gamingowy akcent, no tutaj zakochałem się w tym stanowisku wizualnie ponownie. No i oczywiście komputer, który jest tutaj, myślę, że znośny, jeżeli chodzi o specyfikację, mamy tutaj i pięć dziewięć czterysta F oraz grafikę dziesięć sześćdziesiąt od Asusa, troszeczkę podkręconą i to wszystko w obudowie Silentium P C, Signum S G jeden X z bardzo ładnie podświetlonymi LEDowo wentylatorami. Tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o to stanowisko. Moim zdaniem wizualnie naprawdę super sprawa. Tymczasem lecimy sobie dalej, lecimy do miejsca trzeciego, czyli znowu pierwszego dzisiejszego odcinka należącego do Radka Tarkę. Radek nawet ostatnio pytał mnie na privie, czy podesłać jakoś więcej zdjęć, ale sądzę, że zdjęcia przy tym stanowisku są naprawdę przykładem, jak telefonem można zrobić świetne foty stanowiska, które myślę, nawet wiem, bo tutaj to stanowisko naprawdę zrobiło dużo reakcji, że porwą tłumy. Także moi drodzy, jeżeli mogę przypomnieć, proszę pamiętajcie, że wrzucając na grupę swoje stanowiska, jeżeli chcecie znaleźć się w odcinku, dodawajcie proszę linka do Imgura, dysku Google czy czegokolwiek innego, gdzie możecie wrzucić swoje zdjęcia i nie zostaną one skompresowane, czyli zniszczone, zesmaszowane przez Facebooka, bo to kurczę nas denerwuje jako moderację, że musimy się o to cały czas dopraszać, także pamiętajcie o tym, dodaliśmy to też do regulaminu już dawno temu. A tymczasem, jeżeli chodzi o ten setup, naprawdę wygląda to przyjemnie. Zacznijmy może sobie tym razem od specyfikacji kompa, który pięknie się nam tutaj mieni czterema LEDowymi ringami dookoła wentylatorów. Mamy tutaj obudowę M B pięćset dwadzieścia wraz z czterema wentylatorami, uwaga, Core R G B. Tutaj nie wiem, czy znowu nie będę musiał tego słowa cenzurować, bo niestety YouTube lubi zdejmować monetyzację na filmach za takie słowa. Jeżeli chodzi o specyfikację komputera Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, dziesięć sześćset sześćdziesiąt S, oto oczywiście Nvidia, jest to G T X oraz szesnaście gigabajtów pamięci RAM, w miarę standardowy setup HyperX R G B, dokładnie takie same jakie ja posiadam w komputerze, także propsik. No i lecąc dalej, peryferia, których mamy dosyć sporo na tym stanowisku i wszystkie są pięknie LEDowo utrzymane w czerwonawej kolorystyce, co super wygląda naprawdę. Takie stanowiska składające się z dwóch kolorów są po prostu takie piękne, takie ułożone, takie idealne i potrafią być nawet minimalistyczne, co pokazuje przykład tego setupu. Ale jeżeli chodzi o peryferia, bo kurczę, tutaj myślę, że za długo już gadam o wyglądzie. Rival sześćset, jeżeli chodzi o myszkę, klawa Red Dragon Kumara R G B, nawet słowo red, czyli czerwony, znajduje się w jej nazwie, oraz podkładka Havit R G B, można ją dorwać za naprawdę małe pieniądze, także polecanko. No i moi drodzy, ostatnią rzeczą, o której wam powiem ze specyfikacji tego stanowiska, jest monitor A O C C dwadzieścia cztery G jeden i moim zdaniem ten setup jest jednym z lepszych wizualnie, które mogę wam tak naprawdę przedstawić tutaj ostatnio na grupie. Wygląda po prostu świetnie, obudowa od Cooler Mastera jak zwykle robi robotę, ja mam bardzo podobną i szczerze mówiąc sobie chwalę, Cooler Master robi bardzo przyjemną obudowę, dokładnie tak samo jak Be Quiet, żadna z tych firm nie zapłaciła za promocję, po prostu przyznaję, że są to dobre produkty. No i moim zdaniem komputer generalnie swoimi wizualiami robi bardzo dużo roboty na tym stanowisku, bo mamy tutaj zamontowaną zgodnie z możliwościami obudowy wertykalnie kartę graficzną, mamy stokowe chłodzenie od A M D, które jednakowoż naprawdę się tutaj wpasowuje i no widać, że kolega jest tutaj fanem A M D. Jest w planach przesiadka na Ryzena dziewięć trzy tysiące dziewięćset X i pewnie prawie na pewno będzie tutaj też zmieniane chłodzenie, aczkolwiek na razie wygląda to naprawdę spoko. Hej, hej, przerywamy to przynudzanie, żeby nadać mega ważny komunikat, moi drodzy, no bardzo ważny, przepraszam, że tak przerywam czasem te filmy, ale po prostu chcę wam się podzielić jedną ważną rzeczą, ponieważ jutro na tym kanale odbędzie się, uwaga, stream z przedłużaniem jeden złoty równa się jedna minuta dłużej. Nie wiem, co mi odwaliło, że nagle chcę taki stream zrobić, bo to będzie totalna masakra, on może naprawdę długo potrwać, ale myślę, że jestem na to mentalnie chociaż troszkę przygotowany, także zapraszam, jutro godzina dwudziesta na kanale będzie się działo, wbijajcie.
Yo! I przechodzimy, moi drodzy, do dzisiejszego miejsca drugiego, to znaczy pierwszego, wiecie już, mam nadzieję, o co chodzi, które należy dzisiaj do Wojtka Wawrzyniaka i zostało stworzone wraz z drugim użytkownikiem o imieniu i nazwisku Kamil Sych. Generalnie stanowisko budowane od dwa tysiące siedemnastego roku służy głównie do gier i tutaj spójrzcie proszę na to, no po prostu cudo, jeżeli chodzi o klimat i wydaje mi się, że kokpit statku kosmicznego, jeżeli miałby tylko jeden monitor, to mógłby tak wyglądać. Kurde, nie z tej ziemi, naprawdę stanowisko bardzo neonowe, bardzo można powiedzieć, może nie cyberpunkowe, ale generalnie takie super nowoczesne wizualnie. No i cóż, jeżeli chodzi o specyfikację, mamy tu między innymi w komputerze dosyć mocny procesor Intel Core i siedem osiem tysięcy siedemset K, dziesięć osiemdziesiąt Palit Super Jetstream, no i to wszystko w obudowie Silentium P C Regnum R G cztery T F, R G B Frosty White, bardzo ładna obudowa, która skrywa naprawdę fajne komponenty, więc myślę, że za komputer tutaj bardzo wysoka nota ode mnie leci, a tymczasem przejdziemy sobie dalej do całej reszty stanowiska pracy, może trochę bardziej stanowiska do grania niż do pracy, tutaj mała poprawka. Generalnie jeżeli chodzi o sprzęt, o peryferię, mamy tu między innymi myszkę, której zaufały już setki tysięcy, jeżeli nie miliony graczy, czyli Razera DeathAdder Elite, klawiaturę HyperX Alloy Elite R G B, piękna klawiaturka naprawdę, oraz dwie pary słuchawek, po pierwsze Logitech G dziewięćset trzydzieści trzy, które są całkiem spoko do grania, powtarzam tutaj i podkreślam do grania, oraz jako drugie słuchawki Beyer Dynamiki D T dziewięćset dziewięćdziesiąt Pro, które są chyba dla mnie najbardziej polecanymi do tej ceny słuchawkami, jeżeli chodzi o odsłuch i najbardziej czyste, nieskalane niczym brzmienie, moim zdaniem super słuchawki, oczywiście z kartą dźwiękową zewnętrzną S M S L M trzy, także tutaj za audio również bardzo wysoka nota ode mnie, podkładka Sharkoon jeden trzy trzy siedem R G B, bardzo ładna, głośniki marki Sven, monitor sto czterdzieści cztery herce od A O C oraz specyfikację komputera wam już przedstawiłem. Wygląd też myślę, że wystarczająco opisałem, ale kurczę, jeszcze muszę się nad nim, myślę, pochylić, bo naprawdę tapeta, podświetlenie L E D-ami oraz peryferia spasowane perfekcyjnie. Myślę, że pod gry stanowisko idealne, troszeczkę mi tutaj brakuje może drugiego monitora. Fajnie by było, gdyby ktoś z was zrobił wreszcie monitor podwieszony do ściany z góry po prostu nad pierwszym. Myślę, że wyglądałoby to tutaj super. No i generalnie nie mam nic więcej do powiedzenia przy tym stanowisku, jak tylko spropsowanie go i powiedzenie wrzucajcie kurde więcej takich rzeczy, bo naprawdę jaram się patrząc na to. A tymczasem, moi drodzy, przechodzimy sobie do miejsca pierwszego, czyli pierwszego. <laughs> Niesamowite. No kurczę, nie wiem, co mu poradzić, że wszystkie stanowiska z dzisiejszego odcinka są tak świetne. Jeżeli wam się też podobają, to zostawcie proszę łapę w górę pod tym filmem, bo naprawdę mega mi się nagrywa tę serię ostatnio. W stanowisku Dawida Michalskiego mamy naprawdę wszystko, czego możemy tylko wymagać od stanowiska dla prawdziwego gamera. Między innymi naprawdę świetne peryferie, klawiatura S P C Gear G K pięćset pięćdziesiąt, myszka Corsair Harpoon oraz podkładka Corsair M M osiemset, oczywiście Polaris, wersja materiałowa. Do tego, co ciekawe, obok komputera, który mniej więcej daje sobie radę, jeżeli chodzi o specyfikację, dla ciekawskich powiem, że jest tutaj Ryzen siedem dwa tysiące siedemset, szesnaście giga ramu, R X pięćset siedemdziesiąt. Obok komputera, co ciekawe, mamy drukarkę trzy D z prawdziwego zdarzenia. Myślę, że super rzecz, jeżeli chodzi nie tylko o cechy wizualne stanowiska, ale także o to, jakie ona ma funkcjonalności, bo myślę, że dodrukowanie sobie na przykład medalionu z Wiedźmina przez drukarkę trzy D to świetna opcja i moim zdaniem ma ona tyle zastosowań, że kurczę, używałbym jej po prostu dwadzieścia cztery na siedem, jeżeli budowałbym coś swojego.
i miał taką do dyspozycji. Poza tym z dodatkowych rzeczy mamy iPoda mini czwartej generacji, mamy Xboxa One S oraz mamy słuchawki Razer Electra U S B. No i to w sumie tyle z peryferiów i komputera. Stanowisko wizualnie po prostu miód, cud, malina. Nie mam pojęcia, co mam tutaj więcej kurczę o nim powiedzieć, bo po prostu wygląda nienagannie wizualnie. Zdjęcia troszeczkę nieostre, ale większość jest robiona w nocy, kiedy jest dosyć ciemno, także to mogę tutaj wybaczyć. Pianki akustyczne na ścianie, podświetlenie L E D ami oraz ogólny rozpieprz, jeżeli chodzi o wizualia. Może troszeczkę specyfikacje komputera odbiegają od reszty stanowisk w tym odcinku, ale myślę, że za efekty wizualne i za tę drukareczkę trzy D należy się kurczę miejsce pierwsze. No i moi drodzy, ze stanowisk to tyle w tym odcinku, ale chciałbym wam jeszcze kurczę na koniec podziękować za wrzucenie tak świetnych rzeczy na grupę i za bycie generalnie super widownią, bo nie wiem, czy wiecie, ale przez ostatni miesiąc statystyki kanału podniosły się o jakieś dwieście pięćdziesiąt procent, co jest naprawdę super. Dziękuję wam za wszystko, moi drodzy, bo sprawiacie, że mogę spełniać swoje marzenia. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, żegnam i do następnych odcinków. Hej!